Witam wszystkich. Jesteśmy teraz w świecie supli, czyli w stolicy suplementów na Podlasiu, która znajduje się na Stołecznej 2. I chciałbym dzisiaj porozmawiać przede wszystkim o bardzo kontrowersyjnym temacie, jakim są święta. Widzicie, teraz niedługo, za parę dni będą święta, w których powinniśmy szanować tradycję, kulturę, którą przedstawiamy, w której żyjemy i przede wszystkim skupić się na swojej rodzinie. To jest moment, w którym właśnie dobrze by było, żebyśmy troszeczkę odeszli od wszelkich social media, a przede wszystkim zaczęli pielęgnować więzi rodzinne. Jeżeli wyjdziecie z tak zwanego świata wirtualnego, zobaczycie, że na zewnątrz tego świata jest bardzo dużo przyjemnych rzeczy. Zaczniecie na pewno korzystać z dobrodziejstw, które daje nam natura, które dają nam rodzice i proponuję oczywiście, żebyście otworzyli właśnie oczy i przeszli właśnie do życia rodzinnego i życia na zewnątrz tak zwanego Matrixa. Ale tutaj także przestrzegam, ponieważ nadchodzą też ciężkie dni dla wszystkich influencerów, blogerów, ponieważ lajki no niestety nie będą sypane tak jak na co dzień, bo jak każdy się skupi na życiu rodzinnym i świętach, no to już takie osoby poczują się samotne. To też dajcie dla nich buźkę, rączkę dodatkową bądź życzenia świąteczne, bo takie osoby właśnie będą się czuły samotne. Jeżeli chodzi o kwestię właśnie zbliżających się świąt, chciałbym zaproponować, iż każdy taki bloger, który będzie się czuł samotnie, jeżeli chodzi o kwestię, a najwięcej wiem o tym, że tych blogerów samotnych jest właśnie ekstremalnych sportowców, takich jak na przykład kulturystyka, bo sam w tym uczestniczyłem i wiem, że mocne treningi, a także środki, które są przyjmowane, sprawiają, że człowiek się robi troszeczkę poza światem wirtualnym, a społeczny. No i teraz pewnie zastanawia się, co będę robić w święta. To też takie osoby przede wszystkim zapraszam tutaj do Świata Supli. Podzielimy się opłatkiem, złożymy życzenia, są u nas bardzo mile widziane, będzie można sobie zrobić tutaj selfie, umieścić na Facebooku.
I postaramy się umilić dla takich osób czas w Wigilię albo w pierwszy dzień świąt, więc piszcie do mnie, jeżeli będziecie się czuli bardzo samotni. My otworzymy specjalnie dla Was sklep, żeby się podzielić opłatkiem i złożyć między sobą życzenia. Do zobaczenia.